Na N E S-a jest tyle wspaniałych i mega grywalnych tytułów, przy których klimat starej szkoły czuć pełną gębą. A ja tak dla odmiany postanowiłem zabrać się za mniej fajną grę i od razu do głowy przyszedł mi pierwszy Terminator. Luźno związany z filmem. Na temat tej gry nie mogę za wiele dobrego powiedzieć. Tadam! Pierwsze wrażenie z gry. Jak wam się podoba pierwszy poziom? Bo mi się w ogóle nie podoba. Wszystko jakieś to takie ciemne, szare, bez wyrazu, bez klimatu. No, ogólnie nieciekawie. I też jakiegoś żadnego porządnego wprowadzenia nie było. Dostajemy od razu pierwszy poziom. To nie wiem, może muzyka? Posłuchajcie. Nie, gdzie tam. Choć trzeba jej przyznać, że do tego mega ciemnego tła na swój dziwny sposób pasuje. Jak widać, nasi przeciwnicy doskonale wiedzą, gdzie jesteśmy. Cały czas starają się nas śledzić. Wziąłem przed chwilą granacik. Na razie go schowam, on się przyda później. Pierwsze wrażenie istotnie nie za ciekawie. Nie za ciekawie się to prezentuje. No ale zobaczymy, co będzie potem. Kto wie, może gierka mnie czymś zaskoczy. To znaczy ja już, ja już w nią grałem, tylko tak mówię, żeby atmosferę wytworzyć. Że niby nie wiem, co na mnie czeka dalej, może po tym pierwszym nieciekawym poziomie będzie się grało naprawdę dobrze. O, tu sobie trochę poskakałem. Jak widać, zanim nasza postać skoczy, to najpierw musi kucnąć, dopiero potem wyskoczyć. O, a strzelamy w ten sposób. Naciskamy przycisk, postać klęka i strzałeczkami góra-dół kierujemy kierunkiem broni. Ani nie możemy strzelać w czasie ruchu, ani nie możemy też strzelać tam, gdzie się nam podoba. Straszny mankament, utrudniający znacznie rozgrywkę. Tam są jeszcze taśmociągi, ja mam nadzieję, że nie będę musiał używać na nich broni, bo to będzie koszmar.
No to zobaczymy. Klimat zdaje się miał być mroczny. Może tak też z lekką nutką niepokoju, ale wyszło strasznie nijako. No ale przełamałem się, tu mam następny poziom. Tu jest nieco lepsze. Jednakże y, ośmiobitowa muzyka w tle to znowu porażka. Słuchajcie. Nie mam pojęcia, co to ma być. W ogóle nawet żadnego motywu z filmu to nie przypomina. I też w ogóle do poziomu nie pasuje. Szczerze mówiąc, trochę odrzuca. No co jest, nie mogę tego zniszczyć granatami. To może zwykłą bronią? O. Zmarnowałem granaty. Ale to nic. O, tu podnosimy dodatkowe zdrowie. Ależ ten granat ma zasięg wybuchu, cóż nie? Co tu dużo mówić, bez rewelacji. Ten poziom także nie jest zbyt ciekawy. Te dźwięki strasznie uprzykrzają rozgrywkę. Mam ochotę przestać, ale... No ale dam tej grze jeszcze szansę. Oj, zostałem zamordowany. I zaczynam wszystko od początku. No jasne. Na szczęście poziomy nie są jakoś specjalnie długie, to też trochę praktyki. I wszystko będzie iść w miarę gładko. Chyba. Tu mamy następny poziom. Jedziemy sobie pojazdem i strzelamy. O. Staram się w to strzelać, ale moje pociski cały czas przez to przelatują. Ale wygląda na to, że jest tam gdzieś słaby punkt. Ale dlaczego pociski przelatują? Nie wiem. Spróbuję jeszcze raz. Też trochę lepszy motyw muzyczny w tle. No jest lepiej, jest lepiej. Gdyby jeszcze tych pocisków dało się normalnie unikać. Spróbuję przyspieszać, kiedy ten pojazd będzie za mną i zwalniać, kiedy będzie przede mną. Może coś z tego wyjdzie? No udało się, nawet dostałem dodatkowe życie. No tak, bo zebrałem pięćdziesiąt tysięcy punktów. I od razu następny boss. Spróbuję go zniszczyć, zanim on zniszczy mnie. <laughs> Jeszcze jeden atak i byłoby po mnie.
No już było coś lepszego w tle, to znowu dostaliśmy tą nieciekawą i nużącą muzyczkę. Musimy skakać z platformy na platformę. Oczywiście te platformy nie mogły być jeszcze mniejsze. W ogóle. Ciężko perfekcyjnie na nich wylądować, no ale spróbuję. Boże, jak on skacze. A jup. Nie, idzie nieźle. No. W dalszym ciągu bez rewelacji. A może nie, ta gra się czymś wybroni? Nie mam pojęcia. Ta grafika, te ośmiobitowe dźwięki w tle bynajmniej nie zachęcają do dalszego próbowania, przechodzenia gry, odkrywania fabuły. Pozycji zwyczajnie brakuje polotów. Jakikolwiek klimat też ciężko poczuć. Choć jak tak patrzę na to tło, słyszę te dźwięki w tle i pomyślę sobie o okładce. Kto wie, może i twórcy chcieli sprawić, aby klimat gry był jak najbliższy filmowi. No ale wyszło jak wyszło. Oj, spadłem. Jak stracimy wszystkie życia, to musimy zacząć całą grę od początku. Nie ma kontynuacji. Po prostu wspaniale. A oto Los Angeles w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym. Cyferki mi się pomyliły. tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, przepraszam. To przez ten ośmiobitowy utworek w tle. Strasznie przeszkadza. Też niezbyt pasuje. Ci przeciwni-, ci przeciwnicy w ogóle nie wiem, po co oni tutaj są. Stoją w miejscu, niby mają coś tam w łapach, ale nie próbują mnie w ogóle atakować. Nawet jak do nich podchodzę i zaczynam ich bić. O, mam do wyboru pięści albo kopniaki. Zero broni palnej. Świetnie. Ten żółty piesek tylko zdaje się za mną biegać. Szkoda sobie głowę zawracać takimi przeciwnikami. Tu pan policjant jest, też nie za bardzo się stara, żeby mnie trafić tą swoją bronią. Otoczenie wygląda już moim zdaniem nieco lepiej. Ale muzyczka w dalszym ciągu zawodzi. Zawodzi!
Uff. Wbrew pozorom gra nie jest jakoś specjalnie długa, ale potrzeba sporo samozaparcia, żeby chociażby przez sam początek się przebić. Prosto w twarz, Boże. Ta gra jest brutalna. No i gdzie tam? Mam mało energii, zobaczymy, czy się uda. Pewnie, że się uda. Po co mnie atakować? O, w tym poziomie jest już zauważalnie lepiej. Lepsza muzyczka, ośmiobitowa w tle, więcej kolorów. No. Tu już jest lepiej. Możemy iść górą albo dołem. Tu jest coś do zbierania, ale nie wiem za bardzo, co to robi. O. No przecież nie będę pieska okładał pięściami, no muszę go wyminąć. No. Zniknął. Pojawił się pan policjant. A za to pies wyszedł z drugiej strony. No ale co by nie mówić, ten poziom już prezentuje się bardziej zachęcająco niż te poprzednie, które widzieliśmy. O, udało mi się przeskoczyć. Niechcący. No co jest? Nie mogę tam wejść. To ja tak łatwo nie odpuszczam. No, okazuje się, że po tych schodach trzeba było się wspiąć jak po drabinie. Wyglądało to naprawdę wspaniale. Oto niezawodny sposób, jak pokonać naszych przeciwników. Kucamy. Czekamy, aż odda strzał. Wstajemy. Walimy pięściami. Powtarzamy. Przeciwnik ani się nie rusza, ani nie próbuje strzelać w innym kierunku. Idziemy dalej. Znowu ta, ten tragiczny ośmiobitowy motyw w tle. Mam nadzieję, że szybko przejdę ten poziom. Też mnóstwo szarości. Już teraz mogę powiedzieć, że powód, dlaczego ta gra jest tak nieatrakcyjna, to po prostu to, jak została wykonana. No. Poziomy przeważającej większości wcale nie wyglądają zachęcająco. Muzyka nie jest najwyższych lotów, brakuje tu klimatu, brakuje tu polotu. No jeszcze inne babole, takie jak sterowanie, brak możliwości strzelania w czasie ruchu, czy chociażby inteligencja naszych ośmiobitowych oponentów. Poważnie, zero inicjatywy.
O, tu kolejny poziom z samochodem. Troszeczkę, nie, troszeczkę chaotyczny, ale da się grać. Muzyczka już tak nie wali po uszach, tak jak te poprzednie motywy. No i zepsułem. Czemu ten samochód tak lata? Oj, zginąłem w strasznym wypadku. No nic. Generalnie Terminatora na N E S-a nie polecam. Nie jest to nawet średnia gra. Zwyczajnie nie zachęca do przejścia. Jest masa ciekawszych tytułów od tego. Poważnie, można się było lepiej postarać. No nie chodzi mi tu o dzieło tak wspaniałe jak Contra, ale no choć troszeczkę bardziej się postarać, żeby ta gra była bardziej wciągająca, miała jakikolwiek klimat. Ale niestety, tak, tak niestety nie postarano się i dlatego gra ta jest taka, jaka jest. Dziękuję. Chyba pogram w Kontrę.